Speed Hunter Showdown powraca. Palm City po raz kolejny będzie gościć najważniejszą imprezę wyścigową w stanie. Codziennie tysiące fanów gromadzić się będą w nadziei na ujrzenie najlepszych samochodów sportowych w akcji. Ale po zachodzie słońca można łatwo się znaleźć na znacznie bardziej niebezpiecznym terenie. Witamy w świecie ulicznych wyścigów. Podziemna scena skupia śmiałków i maniaków prędkości, gotowych naginać zasady i łamać prawo. Z tym wyzwaniem chce się zmierzyć porucznik Frank Mercer z Palm City szef nowo utworzonego oddziału pościgowego. Na ulicach nie ma miejsca na nielegalne wyścigi. Zapamiętajcie moje słowa. Jeśli bierzecie udział w tego typu kryminalnych działaniach, znajdziemy was. A jeśli myślicie, że możecie uniknąć kary dodając gazu. To czeka was niespodzianka. Będziemy was ścigać szybko i wyjątkowo bezwzględnie. Uwierzcie mi, nie ma żadnej ucieczki. Odezwij się, Joe, jak ci idzie? Trzymam się jakoś. Dobrze, nie zdejmuj Jak przykład tempo w tym wyścigu, Ana. Wiedzieliśmy, że nie będą się tackać. Tutaj stawką jest liga. Dalej, chłopaki, będzie dobrze. Dobra uwaga, jedziemy do centrum. Spodziewajcie się chłopaków. Hej, mamy towarzystwo po prawej. Nich. Zobaczymy, co potrafią. Szlak, chyba znam tego glinę. O, słodko. Serio mówię, to wredny typ. Ale nam się trafiło. Jest na to zapolować! Puścijana! Wy też ja. Mów za siebie! Ja odpadam! Co jest? Ritchie! Ritchie! On serio zwiał? Widzę! ja na północ przez miasto! Zatrzymaj auto. Już! Blokada przed tobą, skręcaj prawo!

Co zrobiłeś? Co zrobiłeś z tą... Zakrybryką! Straciłeś wóz? On stracił wóz. Nie, show! To twoja wina. Pożałujesz, że to przeżyłeś. A on przeżył? Co ty chcesz zrobić? Wysłać wiadomość. Na no co? Stój! Stój! Hej, hej! Hey, słyszysz? Tutaj są kamery, nie widzisz? Co? czekaj! Tak, teraz pracujemy? Ekipy muszą się nauczyć. Kiedy próbujesz ośpieszyć mój oddział, są konsekwencje. Frank, bądź rozsądny. Chcesz wysłać wiadomość, wyślij posłańca. Ty, wynoś się z miasta. A jak zobaczę tu ciebie albo twoją ekipę, to dołączysz do tego wozu. Zrozumiano? Wstawaj! Przekaż to kumplo! Gdzie masz samochód? Hej. Pierwsza to Anna. Odpadam. Wracam do Ventury i zabieram niciego. Jesteśmy ekipą. Już nie. To koniec. Co? Zamierzasz iść do Ventury? Ta. Radź sobie. Tak, sprawdzę to. O, hej, zaraz przyjdę. No dobrze. Przepraszam. Tak, musisz wymienić świecę. No, wszystko style. Jak to było? Sprawdzę koła, to może być luźne łowysko. Dzisiaj dobra. Już tak chwilę. Pierwszy ciągle wiatr z porucznikiem frankiem na tak, chce. Dobra. Człowiec. Z no tak. Malchina, więc... z z z z Nie wyścigów tak. Walka z przestępczością jest niezwykle ważna i jesteśmy w nią zaangażowani. Nasza praca to coś więcej. Polega ona bowiem na komunikacji z Wami, słuchaniu Waszych trosk, a także Waszych historii. Bo tak się buduje lepsze społeczeństwo, tak się buduje bezpieczniejszą przyszłość dla. Dybasz, jest zawsze wcześnie na takie stężenie bredni. Słuchaj, nie lubię tego, ale jak szukasz fury, pokaż mi dowód. Wymóg Nie jesteś stąd, co? Jestem Lukas. Czy mogę pomóc? Słyszałem, że masz tu niezłe bryki. No, niezłe. Na showdown. No, chciałbym się pościgać. Wiesz, nie ukrywam, jest ostatnio naprawdę niesamowity popyt. Więc wybór jest mały. Te są do wzięcia. To nie jest top, ale są dobre. Obejrzyj je. Może któryś. O, nie, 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 nie. A to tu się nie tyka. Chcesz spróbować? Niezły wybór. Chętnie go wypróbuję. Znam parę osób z Szołda. Spróbuję załatwić ci stat. Da mi to też szansę sprawdzić, czy samochód działa jak należy. Co ty na to? Może być. Dobra, dokąd teraz? Masz parę wyścigów do wyboru. Spokojnie doprowadźmy ten wóz na imię startu w jednym kawałku. Te wszystkie trofea to twoje? Nie, mojego staruszka. Roberto Rivera. Własnoręcznie odbudował tego żółtego kamara, rocznik 67. A potem został mistrzem. Zostawił mi warstwę. Chyba był dobry. Ja, wszyscy tak nie wiem. i duże wydarzenie, nie? Nie na rzecz. Dla interesów to świetna sprawa. A dla startujących szansa na zgarnięcie grubej kasy. Przydałaby mi się teraz. Tak jak każdemu w tym mieście. Hej, Dex, bądź miły dla mojego kumpla. Testuję nowy wózek. Jeśli to jeden z twoich, to już jest brakiem. Dołączysz do nas? Eee, nie. Prowadzę treningi dla świeżaków, jakbyś się chciał podszkolić. Tak, tak. Śmieszne, bardzo śmieszne. Zawsze do usług! nie jest łatwo. Zobaczymy, czy je utrzymasz. Tylko się drosy! świetna robota. Wygląda na to, że wóz dobrze się prowadzi. Słuchaj, mam parę spraw do załatwienia na mieście. Najlepiej wydaj teraz tę całą kasę na zestaw nitro. Mnie się skończyło, ale możesz taki kupić w sklepie z częściami. A ja ci go zamontuję. Mała porada. Jeśli chcesz liczyć w showdown, musisz ciągle inwestować w furę. A to kosztuje. Ścigasz się, wygrywasz kasę, udoskonalasz wóz. To pozwala ci wygrywać coraz ważniejsze wyścigi z coraz większymi nagrodami. Tak to w skrócie wygląda. A pierwszy krok to zakup tego zestawu nitro. Będę o tym pamiętam. Jak kupujesz u mnie samochód, to serwis masz w cenie. Nieważne jak świetnym jesteś kierowcą. Każdy potrzebuje dobrego mechanika. Czyli ciebie, tak? Chcesz podbijać pan City na własną rękę? Proszę bardzo. Mówię tylko, że byłoby ci łatwiej z kimś do pomocy. Jeśli wybierasz się do sklepu z częściami, możesz zajrzeć na stary tor wyścigowy. Teraz jest opuszczony, ale swego czasu wiele się tam działo. I czasem jeszcze się dzieje, jak nikt nie patrzy. Dlaczego jest zamknięty? Myślałem, że to miasto żyje wyścigami. Wszystko przeniosło się na ulicę. Na co komu tor, skoro każda droga jest torem? Spójrzcie! Słyszę, że ktoś tam jest! Mają to gdzieś! Lukas ci sprzedał? Tak. Znasz go? W sumie tak. To mój brat. Auto było moje. Wygrałam nim pierwszy wyścig. W sam raz dla kogoś, kto zaczyna. Dobrze wiedzieć. Możesz mi wyjaśnić, o co im chodzi? W mieście brakuje części przez showdown. Sprzedadzą wiedząc, że zrobisz z nich dobry użytek. Może zrobię. Okej. Okay. Świeżak w siebie wierzy. Udowodnisz, że coś potrafisz? No pewnie. Daj telefon. Jestem Ana. Nazwisko wyrobisz tylko w jeden sposób. Co, to tyle? Muszę podzwonić. Tylko go lepiej nie zgub. Odezwę się. Pogadam ze swoimi pośrednikami, a ty możesz jechać do Kis. Jest tam stacja benzynowa, tam się spotkamy. A, i ściągnęłam ci na komórkę. E, dzięki. Działa jak skaner policyjny. Wszyscy jej używamy. Przyda się, mówisz mi. Hej, tu Dex. Lukas dał mi twój numer. O, cześć. Między kolejnymi wyścigami Showdown organizuje trasy treningowe. Możesz doszlifować umiejętności. Bez zobowiązań, za to sporo zabawy i drobne nagrody. No i mam mnóstwo ciekawych historii o Lukasie. Brzmi nieźle. Świetnie, zadzwonię przed kolejnym spotkaniem. Cześć!